Hejo, tutaj Judyta i Marika i zapraszamy Was na naszego październikowego vloga. Jak zwykle nagrywamy go już, jak vlog jest praktycznie zmontowany.
A wy widzicie go w listopadzie.
Tak, zaiste. No a jak ma w październiku październikowy? No, musi być z całego października, no.
No tak, no.
Więc przed Wami nasze dwie imprezy Halloween, pieski, pieski.
Pieski. I dużo książek, więc zapraszamy.
Tak. Zaiste.
Cześć, przyszły do nas dzisiaj dwie paczuchy. Zaraz wam pokażę, bo jestem u Judyty. Tutaj jest z Magical Suitcase, jest to Shadow and Bone. I z Magic Witch House taka giga paka i to będą huncwoci. Judy już tutaj szykuje sprzętu. Wy już pewnie zobaczyliście te unboxingi, jak my to nagrywamy, ale my się teraz jaramy. Jako że mamy ostatnio nawet fajny vibe czytelniczy, to chyba ta jesień tak działa na nas. Aczkolwiek nam się to zaczęło już jakoś na wakacje, że tak jakoś popłynęło to przez tego Wiedźmina, on nas tak odblokował po prostu. No. Po prostu po Wiedźminie wszystko jest teraz takie piękne i przyjemne. To po prostu stwierdziliśmy, że będziemy Wam robić takie update'y czytelnicze na vlogach, chyba najprędzej, bo będzie nas to też motywowało, żeby jakiś jeden vlog w miesiącu się chociaż pojawił. Tak zadecydowałam, więc tak będzie. <laughs> Więc teraz też przez te parę miesięcy było dużo targów książki, więc my co prawda fizycznie na żadnym nie byliśmy, ale Judy Wam zaraz pokażę, co nam się udało zdobyć na, jak to się nazywa? Wirtualne targi książki w Empiku.
Wirtualne targi książki.
Ale najpierw pokaż, co kupiłyśmy parę tygodni temu.
Trzeci tom Witcha. Kto śledzi Instagrama, ten wie. Pokazywaliśmy przy okazji któregoś unboxingu bodajże.
Tak.
Znaczy, w sumie nie wiem, czy to nie w zeszłym tygodniu to przyszło do nas?
A może w zeszłym, tak, bo to zakupiłyśmy jakby celem też no, kontynuacji, bo jak już pewnie widzieliście, a jeśli nie widzieliście, to idźcie zobaczyć naszą recenzję dwóch pierwszych tomów.
Chyba w zeszłym, tak. Stick.
I oczywiście po przeczytaniu trzeciego, jak tylko wyjdzie czwarty, to też go zakupimy i to będzie chyba ostatni.
Nie wiem.
Tak mi się wydaje. I co jeszcze przy tym nam przyszło? Co zakupiliśmy?
Zabójcze gry.
Tak, Zabójcze gry i to jest książka, którą polecali czytacze i Emilka z Magical Bookcase. Chciałam przeczytać jakąś taką spooky książkę na październik, a dużo osób właśnie ją polecało, więc stwierdziłam, że spróbuję. Więc będę się za nią zabierać. Nie wiem, czy jutro, czy po prostu już w ten weekend. To Judy, pokaż jeszcze, co kupiłyśmy właśnie na tych wirtualnych targach książki w Empiku, a potem po prostu powiemy, co czytałyśmy.
To ja schodzę z całości. Boże. Może to ja schodzę z całości? Rozumiem, to dobrze. A więc mamy niemożliwą parę. O Boże, Boże, Boże.
Piękna jest ta okładka, ten róż jest bardzo ładny.
Zaiste i jest wypukły napis, co bardzo lubię. Śliski, wypukłe i te sprawy.
Czy wiemy, co to jest? Coś więcej?
Kolejna książka z polecenia czytaczy i to jest, że tak powiem, trochę romans, trochę przyjaźń, z tego co mówi tył, więc zobaczymy.
Że taki niesztampowy romans, tak mówili też. Po pierwsze okładka, po drugie niesztampowy romans, to jest coś, co nas zainteresowało.
A także mamy pieśń o Achillesie.
Czyli kolejna piękna okładka.
Tak, aczkolwiek co mnie bardzo rozczarowało, że jest to papierowa okładka. Ja nie znoszę, bo po prostu nie widzę sensu ich, bo
Judyta do mnie pisze, Pieśń o Achillesie ma papierową okładkę. Ja takie, what? Przecież to miało taką piękną okładkę. Ale
no nie dość, że to się zapewne gdzieś gniecie, no to jest niewygodnie z tym czytać, więc tak trzeba to zdjąć. A tak wygląda pod spodem. Też jest ładna, ale jednak ta papierowa nakładka jest ładniejsza. No niestety.
no, ma więcej tych zdobień. To jest no, książka, tak jak mówi o Achillesie, tym z mitologii. Czy wiemy coś jeszcze o tym? Ona jest z perspektywy Patroklosa, czyli tego przyjaciela.
Jest to z perspektywy
Przyjaciela, taki tu jest chyba trochę wątek romantyczny, ale bardziej taki platoniczny chyba do Achillesa.
no Rachel.
Też dużo osób polecało i to jest książka Madeleine Miller, która też napisała Kirkę i Kirkę też mam gdzieś w planach, ale to chyba trochę później.
Ja. Mhm.
Tak, bo teraz co czytamy? Judy, co ty skończyłaś, a co czytasz? Co skończyłaś?
<laughs> Właśnie uczyłam chwilę zastąpienie.
<laughs> Dużo teraz czytamy, dlatego trzeba się było zastanowić.
Nie, ja przeczytałam teraz, bo jak się jeszcze dowiedziałam w sumie, że z Wiedźmina jeszcze mi zostały już Pony i Kły, czyli taka troszkę nieoficjalna książka zbiór opowiadań napisanych przez tam zwycięzców konkursu na jakieś tam 30-lecie Wiedźmina bodajże, więc skończyłam teraz ten zbiór opowiadań, tak, i no tutaj przeczytałam parę pierwszych stron i się za to teraz zabiorę.
Aha, czyli za to się najpierw wzięłaś. Dobra, okej.
Chcemy niektóre książki czytać razem, nie wiem, czy wszystkie nam się uda, bo Judyta ma jeszcze bodajże jakąś Wojownicę o kotach, coś takiego, a tą od Popsy skończyłaś?
Tak.
Chyba też nie.
Nie, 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 nie.
No, więc właśnie gdzieś tam nie wszystkie pewnie książki będziemy czytać razem, bo też te, co ja mam gdzieś tam na liście, niekoniecznie Judyta wszystkie też chce przeczytać.
Jeszcze nie.
No i vice versa pewnie. Więc co ja przeczytałam? Ja przeczytałam w końcu Panią Jeziora i to już, no będzie chyba ze 2 tygodnie temu, jak ją skończyłam. No, Tak, bo powiem Wam, że trochę jakby słuchałam ją w audiobooku, a trochę czytałam papierowo i może przez to, że czytałam ją w audiobooku i się bardzo przekonałam, słuchałam ją w audiobooku i się bardzo przekonałam do tego, to naprawdę mi się podobała, ale no o Wiedźminie gdzieś tam jeszcze później, jak się do tego w końcu zabierzemy, bo mi jeszcze został sezon burz.
No, coś koło tego powiedzmy. Jak się do tego zabierzemy?
Myślę, że po sezonie burz omówimy już, że ja nie będę czekać już na to opowiadanie, bo nie wiem, czy je przeczytam. Sezon burz też słucham w audiobooku, bo tak mi jest wygodniej gdzieś tam jak dojeżdżam do pracy. Zostało mi jeszcze chyba 6 godzin do przesłuchania, więc myślę, że też skończę to w tym tygodniu. A w międzyczasie papierowo czytam, a raczej też skończyłam Cień i Kość, jako że chciałam to przeczytać do naszego też unboxingu, a też podobał mi się bardzo serial. Judyta też go teraz obejrzała, więc nie wiem, czy będzie chciała też czytać książki, czy może przy okazji drugiego sezonu, jak się pojawi, no to gdzieś tam sobie omówimy. Na razie mam tak, że podoba mi się trochę rzeczy z książki, podoba mi się trochę rzeczy z serialu, więc teraz jak to skończyłam, to myślę, że wezmę się za te zabójcze gry, żeby przeczytać sobie tą książkę jakąś taką typowo październikową, bardziej taką właśnie halloweenową. Ale ona jest dosyć cienka, chyba mniej więcej tej grubości, więc planuję ją przeczytać dosyć szybko i zabrać się za kolejne części. Wzięłam je tutaj, żeby Wam pokazać okładki, bo są naprawdę piękne. Nie wiem, że się tak mienią, to jeszcze mają takie ładne grzbiety. Musisz przyznać, że te wydania są bardzo ładne.
Zaiste.
Są ładne. Tak, więc tak tutaj właśnie wyglądają nasze plany czytelnicze. Judy, halo, halo, gdzie idziesz?
Zaskoczyłaś mnie. Na przystanek.
<laughs> Ale gdzie jedziesz? Gdzie jesteś?
Na starą zajazdownię tramwaju.
Dobra, bo Judy tutaj tak, jesteśmy we Wrocławiu i idziemy na festiwal słodyczy.
Hejo, przychodzimy do Was z takim szybkim update'em czytelniczym. Ja skończyłam czytać Zabójcze gry. Chciałam coś spooky na ten okres. O, cześć Hektorek. Na ten październikowy okres, ale troszkę się zawiodłam na tej książce. W sumie chyba miałam za duże oczekiwania, bo tak ją chwalili. A brakowało mi tutaj tego właśnie klimatu, takiego napięcia, bo generalnie fabuła była ok, ale wolałabym to zobaczyć na ekranie, bo myślę, że muzyka tutaj zrobiłaby po prostu robotę. Teraz czytam, zaraz Wam pokażę, bo mam tą książkę w torbie. Zaproś mnie na Pumpkin Latte, tak?
Tak.
Tak. Więc to jest taki romans jesienny. Na razie przeczytałam, nie wiem, chyba 60 stron i mi się podoba, więc mam nadzieję, że się jeszcze uda do końca tego tygodnia, ale planujemy właśnie jeszcze imprezy halloweenowe, co też zresztą zobaczycie w tym vlogu, więc nie wiem. Judy, ty teraz skończyłaś pieśń o Achillesie.
Nie, przed chwilą.
Jesteśmy zdegustowane.
Dokładnie, bo nie dość, że jest w takiej oto papierowej okładce, co jest w ogóle zbrodnią przeciw ludzkości, no bo co ja sobie mam z tym zrobić?
Generalnie ładne to, ale no papierowe.
Tak. A pod pytaniem, że jest brzydsza, no to mam ją parę dni i patrzcie, jak się już wytarła.
Tak, od po prostu trzymania.
A ja jej nie miotam gdzieś, prawda, więc po prostu ją tak właśnie i się tak wytarła paskudnie.
Trzyma palcem. Ale czy ci się podoba?
Więc No, w sumie okej było. Całkiem.
No, ale coś więcej? Nie?
Nie. Jak już mówiłam, postać Patroklosa bardziej mi się podobała niż Achillesa.
Jakby, nie wiem, masz...
<laughs> Chodziło w wszystkim.
Okej, ale to faktycznie tu mamy wojnę trojańską, tak?
Tak, potem już jest wojna trojańska. Na początku jest dzieciństwo i tak dalej.
Więc ja biorę od Judyty to do czytania, a Judytę zachęcam do Zabójczych gier, bo chciałabym z nią po prostu o tym podyskutować, bo my z Karolem oglądaliśmy film właśnie z tej serii Ulicy Strachów, ale on nijak się ma do książki, więc jestem ciekawa, czy Judy też będzie troszkę tak rozczarowana jak ja.
Naturalnie ja mam lepszy gust w książkach, jak i we wszystkim. <laughs>
Przepraszam bardzo, ja też Pieśń o Achillesie dawno chciałam przeczytać, po prostu teraz na jesień chciałam coś innego. No i tak właśnie wyglądał nasz październik, dosyć intensywny myślę, bo tak jak sami widzieliście, byłyśmy i na wycieczce w Wrocławiu, i byłyśmy na Kolorowych Jeziorkach, więc trochę pochodziłyśmy, dużo gotowałyśmy i pieczyłyśmy, a my tego nie umiemy, <laughs> ale chciałyśmy popróbować coś dyniowego, w sumie ja chciałam próbować, więc musiałam Judytę. No i właśnie, że miałyśmy te dwie imprezy halloweenowe, jedną z Popświadomość w sobotę, a w niedzielę z naszymi znajomymi.
No i jeszcze tutaj myślę, że na koniec podsumujemy tak książkowo, jak ten październik wyglądał, było dosyć intensywnie, już jakby pomijając tego Wiedźmina, którego ja skończyłam, czyli ten sezon burz. O Wiedźminie już niedługo naprawdę dostaniecie film. I Judy, teraz pochwal się, co skończyłaś czytać. To już tam, tak, to już tak słyszeliście, tak, no.
Najpierw tak, skończyłam pieśń o Achillesie, to już mieliśmy, mówiliśmy tak, całkiem spoko książka, lekko się czyta, akcja się na końcu rozwija, powiedzmy.
Ja jestem w połowie już.
<laughs> Tak, więc no całkiem taka lekka i przyjemna, bym powiedziała.
Jaram się, bo fajna. Tak, tylko no dla tych, co nie wiedzą, no to macie tutaj, jakby to jest mitologia grecka, a w sumie no to wojna trojańska, pieśń o Achillesie, tak, więc mamy tutaj perspektywę Patroklosa, czyli przyjaciela Achillesa, no i mamy tutaj wątek homoseksualny, więc też nie jest to może książka, jeżeli ktoś nie lubi takich rzeczy, to nie polecam wtedy.
No, słuchaj, tak było w historii.
No tak, no jakby, no nie wiemy tego, czy no.
Historyczne fakty.
Więc generalnie właśnie polecamy, bo ja jestem w połowie i naprawdę wciąga. No i ja też skończyłam czytać te zabójcze gry, o czym Wam mówiłam, to też Judyta już dzisiaj czy wczoraj skończyłaś?
Wczoraj. Takie 4 na 10 filmy mi się za to podobały bardzo.
No właśnie, ja nie wiem, dlaczego ludziom się bardziej podobają książki, a szczególnie ta.
<laughs> Nie wiem.
Tu w ogóle nie ma budowania klimatu.
No, beznadziejna.
A jakby te jakby filmy, no to były takie, że okej, przyjmuję to, że to jest lekko parodia, ale tak.
No, pierwszy taki zwłaszcza, bo potem już się robi troszkę poważniej rzeczywiście, a tutaj jest zero to ani żadnego napięcia, ani zaskoczenia, postacie też płytkie jak basen dla dzieci, no, dialogi drewniane.
To ja jeszcze nie widziałam wszystkich. Dialogi mi się bardzo też nie podobały, tak. Więc no, ja chciałam się trochę postraszyć, a nie, absolutnie nie.
W ogóle nie jest straszne. No.
I co ja jeszcze przeczytałam, to Zaproś mnie na Pumpkin Latte. I to jest naprawdę taka cozy książka. Tak jeszcze namawiam Judytę, żeby przeczytała, ale nie wiem, czy się da namówić, bo już październikowy cozy miesiąc minął i mamy brzydki listopad, który absolutnie nie jest cozy, tylko jest bardzo zimny, ponury, więc nie wiem, co teraz będziemy czytać.
Tak, przepraszam.
Ale tutaj mamy... Pawciunia. Tutaj mamy parę, która, znaczy parę, oni się poznają w sumie w kawiarni, ona jest taką perfekcjonistką, pracuje w korpo, a on jest baristą w sieciówce i właśnie jego pasją jest kawa. W sumie podobny trochę motyw, myślę, do gry o marzenia ze strefy czytacza, że właśnie tutaj też mamy to takie rozbicie na dwa różne typy pracy, bardziej tutaj w tym podążaniu za marzeniami gdzieś tam, więc to też taki wątek tutaj jest, ale tu mi się bardzo podobało to, czego Judycie brakowało w grze o marzenia, czyli te budowanie relacji, randki, tutaj są takie cute randki gdzieś tam na fermie dyń, albo pieką razem ciasteczka, więc ta książka jest mega cute i się ją bardzo łatwo czyta, ale też porusza dużo takich wątków poważniejszych, jak na przykład rak piersi, żeby się kobiety badały regularnie, więc naprawdę jest to w ogóle debiut też polskiej autorki Anna Haber i ja gorąco polecam. Taka książka właśnie na raz. A co Ci się, Juli, z tych książek, które czytałaś ostatnimi ten, no bo tam jeszcze, nie wiem, czy ty sezon burz jeszcze też czytałaś, co Ci się najbardziej podobało?
Chyba pieśń o Achillesie, jak lecimy z tych co ostatnio. No mówię, ja lubię mitologię, też troszkę coś innego, no Patroklos fajnie tutaj troszkę, że tak powiem, skupienie na nim, bo jednak nie jest to, że tak powiem, to taka postać główna to nie jest, więc no chyba to.
Mhm. Jakaś taka postać. Mi też się to podoba, ale jeszcze no nie mogę się tak wypowiedzieć, bo nie skończyłam jeszcze czytać, ale
Ja już mówiłam, Patroklos i Bryzeida to jest.
<laughs> czekam na Bryzejdę. Tak, no więc dla mnie na przykład to jest super wybór na jesień. Absolutnie w spooky książki nam nie poszło, więc bardziej tutaj w te inne.
No.
Tak więc dziękujemy za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że spodobała Wam się nowa muzyczka, którą wybrałam, bo Judyta nie była za nią. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy spędziliście Halloween i trzymamy kciuki, żeby przetrwać, żebyście przetrwali razem z nami ten listopad okropny, przebrzydły i wyczekujemy świąt. A na dzisiaj dziękujemy, łapki w górę, komentarze, pa!